Witam, tutaj Avalkiz, to jest Rust. Jestem w tej samej rurwie, w której byłem na koniec poprzedniego odcinka. Jest już dzień na zewnątrz, bo w środku też jest dzień, więc mogę stąd wyjść w końcu. Jeszcze bym wbił, czy to jest miejsce, z którego przyszedłem. Jeszcze bym wbił na... Tak, tę dziurę poznaję w podłodze. Jeszcze bym tu wbił na górę, bo tutaj też coś może być na dachu, więc zanim zupełnie ostatecznie opuszczę tę ruderę, to się przejdziemy na dach, bo skrzynki mogą tu jakieś być. Tu się, patrzcie, wszędzie, wszędzie drzwi, niesamowita, niesamowita rzecz, o, skrzynka. Kurczę, i w skrzynce jest topór z odzysku. To może, nie wiem, czy to mi się, topór z odzysku to jest dobra rzecz? W mojej sytuacji to wszystko jest lepsze niż nic. Ale nie ma miejsca. Na razie go tu zostawię. Niech leży sobie i kusi innych ludzi. A ja bym wbił jeszcze wyżej, najwyżej. Jeszcze coś będę wyrzucał, kurczę, jak tam coś znajdę na dachu. Nie wiem, rudę metalu wysokiej jakości, 4 sztuki mogę wyrzucić, bo to nie jest jakoś super dużo. A tu by był karabin na przykład. Nie, amunicja do pistoletu, ale też fajnie. Przynajmniej mam pistolet z amunicją, a nie sam pistolet albo samą amunicję. Dobra, tu jest jeszcze beczusia. Nie wiem, czy w tych beczusiach tutaj na dachu coś może być sensownego, czy nie bardzo. Batonik zbożowy, którego nie wezmę, bo nie ma miejsca. Ale zeżreć by się przydało, co? Także zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i idziemy stąd. Idziemy stąd. Jakieś miejsce trzeba znaleźć dla siebie na tym świecie. Kurczę, zabrzmiało poważnie. Dobra, tego kilofa, nie kilofa, tego topora tam nie biorę, bo nie. Mam lepsze. Tu już byłem. Jest, tu jest ta drabinka. Dobrze, wychodzimy stąd. Szybko trzeba tutaj, kurczę, działać dzisiaj, bo zaraz noc się zaś zacznie, nawet zanim zauważę i będzie zaś przerąbane. Koszulkę to ja bym se wziął. Szkoda, że nie da się jej od razu ubrać po prostu. Kamienny kilof też bym se wziął. On jest chyba ciut lepszy nawet niż ten kilof z odzysku. Tudzież tam czekan z odzysku. Tu się nazywa tak, tam się nazywa tak. Z tego, co ludzie mówili, to właśnie chyba lepszy jest kamienny. No i tutaj jest wyjście, które jest jeszcze zabarykadowane. I to zacząłem tłuc na ostatnim odcinku w nocy. Także tak to właśnie wygląda, jak się coś stłucze. I dobra, ja przyszedłem ze strony kominów, chłodni kominowych. To idziemy w drugą stronę. Tym razem. I tam jest chyba kula jakaś. Tak, to jest kula zdecydowanie. O, to widzę, że jesteśmy akurat w takim miejscu, gdzie jest wszystko w kupie. Jest oczyszczalnia, jest kula, jest elektrownia. Także idziemy sobie w stronę kuli i kawałek zaraz gdzieś zboczymy. Tylko tu jest jeszcze dzikers. Zanim pan zacznie uciekać, pięknie dostał w ucho. Fantastycznie go pokroimy zaraz. Drewnianą szczałę sobie wyciągnę. Bo czemu nie?
Ten piękna synchronizacja cienia z moją akcją, kurczę, znaczy z animacją tego, co widzę, co się dzieje z siekierą. Chciałem to fajnie powiedzieć, ale się zagmatwałem trochę. Kurczę. Dobra, idę do kuli. Jeszcze coś pozbieram po drodze. Na pewno drewna bym potrzebował więcej. W ogóle to mam w dwóch stakach. Też fajnie. Drewna bym pozbierał więcej. Miałem to zrobić poza odcinkiem. Level 12. I teraz zobaczymy, co odblokowałem. Nabój domowej roboty odblokowałem. Drewnianą barykadę z drutem kolczastym, proch strzelniczy, pistolet EOK, metalową poziomą ambrazurę, metalową pionową ambrazurę, t-shirt i XP plus 1 dostałem też. Także fajnie. Bardzo, bardzo potrzebne rzeczy. W sumie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli właśnie siekiera ta, którą w tej chwili mam, którą tłukę, i kilof, ten taki porządny, to są na poziomie 11, więc chyba jeszcze jest właz z drabiną na 11, także same potrzebne rzeczy. A na przykład piec już jest wcześniej. I teraz tak, ja bym potrzebował w tym domu też piecyk mieć, więc jak tylko zacznę wymiotować drewnem zaraz, to nie będę miał miejsca na nic. Wyrzucę pochodnie. Czy wyrzucenie pochodni to jest dobry pomysł? Myślę, że tak, bo potrzebowałbym zrobić trochę tego paliwa niskiej jakości. Nie wiem, czy 6 wystarczy, bo chciałbym piecyk sobie już zrobić i jak tylko się dostanę do domku, to zacząć wymiotować. To jak tylko dostanę się do domku, to... Znaczy nie, co? Stop. Jak tylko wejdę do domku, będę miał już domek, to zrobię sobie piecyk i będę przepalał metal. O, tak. Jakoś znowu zagmatwany jestem. Moje myśli błądzą gdzieś indziej niż na świecie w Raście, najwyraźniej. Dobra. Tam jest zimno, tam są góry. Ja nie lubię, jak jest zimno. Także tam nie idziemy. Chociaż z drugiej strony to jest dobry motyw, bo nikt nie lubi, jak jest zimno i dlatego za bardzo ludzie mogą się tutaj nie zapuszczać za często. Ale tego to ja nie wiem. Idę w stronę kuli i zobaczymy, co jest za kulą jeszcze dalej. Nie wiem, czy teraz idę w ogóle na północ, na południe. Gdzie jest słońce? Tam jest słońce. Ono tam wzeszło. To teraz idę jakoś na północ prawdopodobnie mniej więcej. Bo jesteśmy na pewno przed południem. I jak słońce wzeszło gdzieś tam, to tam jest wschód, więc północ jest gdzieś tam. To by miało sens. Idziemy w takim razie mniej więcej na północ. Jakby ktoś chciał mnie zrajdować, to zapraszam, to już będzie wiedział, ale nie do końca jest jasne, na jakim serwerze gram, więc tak. Przyznaję tutaj akurat rację Przemsonowi, że nie chciał pokazywać serwera publicznie i tak dalej, bo to się potem robi niefajne, jak się robi live'a i nie da się nawet z domu wyjść, bo kampią ludzie z karabinami, czy ktoś strzela cały czas w chałupę i tak dalej. I znowu ta muzyka się groźna włączyła i ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że sobie tak hasam tutaj między skałami, tak po prostu.
Na kulę mi się już nawet nie chce iść. Autentycznie mi się nie chce iść na kulę. Już byłem na tej kuli tyle razy, że mam już dość. I w ogóle nie wiem, po co zbieram drewno, skoro nie mam miejsca na drewno. Chyba że znowu coś jest w stakach nie tak porobione. Szafę sobie mogę zrobić w międzyczasie. O, tylko muszę pamiętać, żeby nic nie zbierać, bo jak sobie zapełnię ten slot, to potem tę szafę gdzieś wyrzucę i tak nic z tego nie będzie. Także biegnę sobie. Tu jest, kurczę, okolica taka, nie wiem, jakby to powiedzieć, trochę płasko i łyso, niby fajna, ale z drugiej strony nie chciałbym tu mieszkać, bo jest zbyt, zbyt płaskie, nie ma tu drzew za bardzo, a chciałbym mieć drzewa przy sobie, żeby móc sobie szybko zdobywać materiał na domek. Jeszcze się nawpierdzielam tutaj czegoś. Napiję się. O, i mam pełne staty. To się rzadko zdarza, bardzo ładnie. Pójdę po prostu wzdłuż tą drogą. Ona jeszcze idzie, widzę, że gdzieś dalej, nie tylko do kuli, ale tu jest zaraz jakieś skrzyżowando. I można też iść gdzieś w lewo. To w lewo chyba będzie lotnisko, z tego co kojarzę. Teraz już wiecie wszystko, gdzie ja teraz jestem i dokąd zmierzam. Najwyraźniej po prostu. Dobra, czyli to jest chyba droga na lotnisko. Skoro ja przyszedłem z elektrowni, tu jest kula, tam będzie chyba lotnisko. Jeżeli dobrze wiem. Teraz idziemy na zachód. W takim razie ja tu gdzieś odbiję. Odbiję mi zaraz i sobie gdzieś zbudujemy domek gdzieś w górach, tutaj gdzieś. Tylko zanim jeszcze się zima zrobi, bo na północy jest zima i ja bym nie chciał właśnie na północy na zimie, bo jest zimno i były takie odcinki, były takie live'y, że ja gdzieś na przykład umarłem i zanim zdążyłem dojść po swoje zwłoki, to znowu zamarzłem na śmierć, więc to jest takie trochę niefajne. Tak, tu już chyba się zaczynają te takie jeziorka, ale ta miejscówka może być fajna, tak mi się coś wydaje. Tu jest zaraz ta kula, a jakbym sobie tu przepłynął, tu jest jakaś wyspa, czy tam półwysep i na tym półwyspie można by się osiedlić. Siekiera mi się trochę przybugowała. Dalej się przybugowała, coś jest nie tak, albo z kartą graficzną, albo z ustawieniami, albo ze sterownikami, nie wiem nawet, ale to są jeszcze spoko takie artefakciki, takie błędziki, to jest jeszcze nic. Ktoś tam widział jakieś filmy, gdzie tam coś mrygało przez cały czas, to będzie wiedział, o co chodzi. Dobra, szafę już mam. Teoretycznie mógłbym jeszcze sobie skroić tutaj kilowkiem skałkę jedną, zanim zacznę coś budować, bo też fajnie by było mieć na tyle kamienia, żeby sobie od razu przynajmniej fundamenty i dół zrobić z kamienia. To jest bardzo fajny motyw, mieć takie coś na początek. Ja mam na razie całe 700 kamienia, to nie wystarczy. To 300 kamienia chyba fundament kosztuje.
I ściana chyba też jakoś tak. Ściana z drzwiami 150, jakoś tak to było. Także na razie będziemy musieli poprzestać na drewnianej chałupce. Ale kamień jakiś będzie tak czy siak na jakieś narzędzia, na jakieś może, nie wiem, jakiś piecyk, coś takiego. Dobra, wbijam tutaj. Tylko wybuduję się tam, gdzie nie ma, że zimno. Wybuduję się tam, gdzie jest ok w miarę. Mimo tego, że zaraz obok jest trochę tego śniegu, to myślę, że to nie będzie aż tak straszne. Tylko że też nie chciałbym mieć w zasięgu, o tu już jest śnieg. Nie chciałbym mieć w zasięgu wzroku tej kuli za bardzo. To jest też jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. To ja sobie pójdę w drugą stronę. No i też tu nie ma drzew, kurczę, za dużo. To też mi się za bardzo nie podoba. Tam jest jakoś trochę więcej drzew, ale nie wiem, czy to rzeczywiście jest jakiś las, czy tylko takie pojedyncze drzewa, tak jak tutaj też są. To jest jeszcze, kurczę, niefajna rzecz. Przynajmniej skał trochę jest, z tego co widziałem. Przejechał samochód dudniąc basem, najpierw słychać, potem widać. Też fajna opcja. Kurczę, zima tu jest, too cold, ja nie lubię. Nie chcę. I tam idę, znowu będę pływać, przepłynę sobie, a to wam tego oszczędzę i wracam do was za chwilę, bo tutaj mi się nie podoba jednak. Jednak nie, także idziemy popływać i ja ZW. I ziemia na horyzoncie, czy coś. Czy już dawno była na horyzoncie, nieważne. W każdym razie jestem na drugim brzegu i są skały i coś mi się wydaje, że tutaj też jest zimno. Zaraz będzie zimno. Tak, tu jest... Ale tu jeszcze nie jest tak źle, jest dużo więcej drzew niż tam było. Gdzie tam jakieś słupy, więc też jest w pobliżu jakiś tam punkt orientacyjny przynajmniej, gdzie należy się udać, żeby się gdzieś udać. I myślę, że tutaj byłoby nawet całkiem niezłe miejsce. Jest tam kula, ale za bardzo jej nie widać stąd, ani z tej kuli nie będzie widać tego miejsca. Jest taki właśnie, kurczę, fajny dołek. Także domek taki powiedzmy trzypoziomowy najwyżej nie będzie zbyt widoczny. Myślę, że tu może być. Jest skała jakaś, także to mam pewne nadzieję, że tego będzie więcej w pobliżu. Tu jest chyba druga. Dobrze, że się nie zamieniła właśnie w misia, że się nie zaczęła ruszać po prostu, bo już tak też kiedyś miałem. No i dobra, myślę, że tu gdzieś możemy się wybudować. Okolica taka trochę 2 na 10. Ja bardziej lubię, jak jest zielono, jak jest ładnie, ale z drugiej strony tutaj przynajmniej będzie cisza i spokój, mam nadzieję. Dobra, i budujemy na początek, to polecam tak robić. Budujemy na początek taki mały domek 2 na 2, bo 2 na 1 czy 1 na 1 nawet to są rzeczywiście już za małe rzeczy i tam się nawet nie zmieści śpiwór i skrzynki. Także coś takiego to jest moim zdaniem przynajmniej minimum zupełne takie.
Minimum absolutne. Tutaj jest też oczywiście miejsce na wejście. I właśnie teraz nie wiem, czy tu już robić daszek, czy tutaj jeszcze zrobić sobie jakieś miejsce, gdzie byłyby okna na górze. Okna też by były całkiem niezłym pomysłem, żeby można było sobie wyjść na górę i troszeczkę zapuścić żurawia, co się dzieje dookoła, nie tylko, że wychodzimy przez drzwi i o, tu jednak był niedźwiedź za ścianą. Tylko że z drugiej strony może bym lepiej zrobił płaski dach po prostu, zamiast taki skośny to zrobił płaski, tylko że płaski dach nie może być zaraz tutaj, bo na niego będzie można było wskoczyć. Jakbym zrobił takie małe ścianki, to na nie się chyba nie da wskoczyć już z zewnątrz. Zrobimy coś takiego po prostu. Będzie taki na razie płaski domek. Coś takiego. I chyba że zrobić od razu piętrowy, ale szkoda mi trochę surowców. A potem by... Dobra, zrobimy takie coś. No, to jest pierwszy domek, pierwszy lepszy. Na razie nic konkretnego tutaj nie zrobię. Przy okazji mogę sobie troszeczkę oczyścić ekwipunek, stawiając gdzieś tutaj w rogu szafeczkę. Proszę bardzo, oczywiście trzeba się autoryzować, żeby nie było. No i na razie nie zrobię tutaj za bardzo... Najlepszy to by był ten właz z drabinką, ale na razie nie mam jak. Więc tu zrobimy po prostu tę ramę podłogową i kiedyś będzie tutaj włazik, żeby nie padało do środka. Na razie będzie po prostu dziura, ale też nikt nie powinien mi przylecieć tędy, także powinno być ok. No i dobra, i potrzebowałbym teraz od razu zrobić piecyk. Mam nadzieję, że mogę go zrobić z tego, co tu mam obecnie przy sobie. Items. Nie mogę go zrobić, potrzebuję więcej paliwa niskiej jakości. Ale chyba mogę więcej zrobić paliwa niskiej jakości, tak mi się coś wydaje. Robimy tego 5 sztuk, więc potrzebuję 50, tak? O, halo. 50. Gdzie jest ten piec? Gdzie jest ten piecyk? Ile ja tego mam w ogóle? 24, to potrzebuję 26 jeszcze tego. Zrobimy, nie wiem, 25 to 6 sztuk. O, craft, proszę bardzo. Tak, żeby za długo to nie trwało. I tak moje liczenie pewnie trwało dłużej niż... A nieważne. Okej, tu jeszcze mogę sobie zasadzić pod domem to, co mam z tych nasionek, żeby mi potem ładnie wyrosło, żeby miało co sobie zjeść. Tutaj jest chyba kukurydza. Dynię trzeba jakoś szerzej rozsadzać, z tego co kojarzę, a kukurydza i to wszystko to może być tak trochę gęściej. Konopi też tyle. O, proszę bardzo, prywatna plantacja konopi zawsze spoko. Dobra, wbijam do środka. Fajnie by było jeszcze mieć jakieś drzwi, tylko nie chcę robić drewnianych. Jakbym mógł od razu zrobić blaszane, to by było fajnie. Mam 800 rudy, a na drzwi potrzeba ile metalu? I jak długo się to będzie robiło i dlaczego tak długo?
Moment, resources, nie, build, tak? Tu tak, tu są drzwi. 150 fragmentów metalu na to i 100 na zamek, bo ja bym potrzebował, ja bym najchętniej właśnie takie drzwi miał i taki zamek miał. Nie chcę robić tego zwykłego, bo on jest do dupy. Lepsze są zamki na kod. Pistolecik w ogóle powinien być zawsze w napasku, a to już nie. Dobra, czekam jeszcze na ostatnią porcję, prawdopodobnie... Nie, nie czekam. What? Jak ja to źle policzyłem, że mam 48 tylko tego paliwa. Proszę mi jeszcze zrobić więcej. Potrzebuję 50. Potrzebuję 50 na piecyk. Mam. Proszę, proszę mi robić. Minutkę to potrwa. Zrobię też ognisko, żeby sobie upiec żarcie, które mam i już mieć upieczone. I zrobię sobie oczywiście też śpiwór. Tu też mamy różne skórki do śpiworów. Co? Świeżo odkopany grób. Bardzo fajna nazwa śpiwora. Chciałbym spać w takim na pewno. Śpiwór z drewnianym kamuflażem. Gładki niebieski śpiwór. Śpiwór z korony tygrysa. Z korony tygrysa też fajnie. No ale dobra, ja na razie potrzebuję zwykły śpiwór, żeby się gdziekolwiek kimnąć, a w międzyczasie ja jeszcze potrzebuję młotek. Zanim mi się to wszystko zrobi, to ja mogę równie dobrze iść po trochę drewna, bo mam na razie 1600 drewna i to mi nie wystarczy za bardzo na usprawnienie wszystkich ścian i podłogi do drewna. Za dużo w tym zdaniu było słowa drewno. Nieważne. Oprócz drewna też mogę pozbierać jeszcze trochę skał. Może przynajmniej na fundamenty będę miał kamienia. O, może się udać. Także może do was po prostu wrócę za chwilę, jak będę miał już to wszystko skraftowane i pozbierane surowce. Trochę jakbym się, dobra, myślałem, że wilka słyszę, to ptoki jakieś. Dobra, ja ZW. A halo, mam już pokraftowane wszystko i mam troszeczkę drewna więcej. I mam piecyk i śpiwór wyrzuciłem pod drzewem, bo mi się już miejsce skończyło, ale to nie szkodzi. Ja tu od razu wrzucę już odpowiednią ilość rudy metalu. I to jeszcze zrobię tak, żeby to się jak najszybciej wszystko przepaliło. Wrzucając to jeszcze więcej drewna, odpalamy to. To się niech przepala. Mam już trochę miejsca, także wrócę po ten śpiwór, póki on tam jeszcze leży. Pod tym wysokim drzewem jest, tym takim pierwszym z brzegu. Sobie ciupałem i nagle się okazało, że już nie mam miejsca. Tu jest śpiwór, bardzo ładnie. Tu jest jeszcze tylko paliwo niskiej jakości i dwie sztuki chyba tylko, więc to na razie tam niech se leży. Kiedyś mi będzie brakowało tych dwóch sztuk paliwa niskiej jakości, ale trudno. Zrobimy sobie nowe. Dobra. Śpiwór proszę mi tutaj postawić. Też myślę, że tutaj, bo czemu nie, oszczędzamy miejsce, a będzie cieplutko, przynajmniej przy piecyku. Gdzieś tutaj. O, muszę sobie podskoczyć, żeby go tu postawić. Dobra, zmieniamy nazwę. To będzie domek oczywiście. Domkę. O, tak zrobimy domkę. Okej, tu coś dropi. Tutaj dropią fragmenty metalu, a ja bym chciał, żeby dropił węgiel, a nie fragmenty metalu. Czyli proszę w ten sposób robić. Dziękuję bardzo. Węgiel drzewny jest mniej mi w tym momencie konieczny do życia. Dobra. To ja mogę, jak już mam młotek, zupgrade'ować, kurczę, do kamienia przynajmniej podłogę.
I jeszcze już nie mogę. Mam 280 kamieni. Jest tu jeszcze jakiś kamierdolec gdzieś jeden. Gdzieś tu był. Ja bym sobie podłogę do końca przynajmniej zrobił. Okej, jest tutaj. Super. Zrobimy sobie podłogę przynajmniej kamienną, a reszta już będzie z drewna. Będzie git. Już mam kamienia odpowiednio. Jak już zacząłem ciupać, to już ciupię ten kamień do końca. Nie będę tak zostawiał takich niedokończonych. Drewna na razie nie będę już więcej zbierał. Mam nadzieję, że mi wystarczy na te ściany, wystarczy mi na drzwi i na zamek, bo na zamek też potrzeba drewna. Okej. Ile ja mam drewna? 1000, 2000 tylko? To nie jest wcale dużo, to mi wystarczy na ściany tylko. Chyba. Kurczę, a jeszcze te góry takie krótkie tam ścianki też by wypadało zrobić jednak, zupgrade'ować. Kiedyś docelowo by to było kamienne wszystko, no ale kiedyś. Dobra, kamień. A to już na drewno, bo mnie nie stać. Nie mam tyle kamienia. Ulepsz do drewna, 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 ulepsz do drewna. Ulepsz do drewna. I już prawie nie mam kamienia, znaczy drewna. Kamienia w sumie też. Ale wszystko co... Nie, nie wszystko co trzeba. Ale mało mi braknie tego drewna, bo te góry to chyba tylko po 100. To jeszcze idę po jakieś drewno. Zetnę sobie to drzewko, które tu stoi, takie właśnie pierwsze z brzegu. I powinno mi wtedy wystarczyć na całą górę już. Tylko jeszcze te drzwi i zamek. Mam miejsce, mam jeszcze miejsce, dobra, ale nic nie kraftuję, więc nic nie powinienem wyrzucić. Mam nadzieję, że jak wrócę, to będę miał już na tyle metalu, że będę mógł zrobić przynajmniej drzwi. Nawet bez zamka. Już będę się lepiej czuł, jak będą same drzwi bez zamka nawet. A potem jeszcze poczekać na te 100 fragmentów metalu, to już jest mniejszy problem. Dobra, jeszcze to drzewko i wracamy do chatki. I te odcinki będą takie ciut krótsze. Ten będzie miał z 25 minut maksymalnie, już nie będzie takich 35-minutowych. Bo moje źródła donoszą, moje tam, kurczę, magiczne wykresy, że nie oglądacie. Jest parę osób, które ogląda do końca, ale większość daje sobie spokój trochę szybciej, więc te odcinki będą po prostu krótsze, a zarazem miejmy nadzieję, że ciekawsze i będziecie dłuższy procent filmu oglądać. Nie wiem, statystyki. Proszę nie pytać. Jeszcze ognisko mogę tu postawić. Chociaż ogniska chyba znikają, jak się z nich nie korzysta, czy coś w tym stylu było, nie? Ile ja mam? Ile ja mam metalu? 88 tylko. To mi nie... 92. To mi jeszcze nie wystarczy na drzwi. Na drzwi jest ile? 150? Gdzie są drzwi? Tu są drzwi. Na drzwi jest 150, a na zamek 100. Także to trochę potrwa jeszcze. Także podejrzewam, że w następnym odcinku dopiero wszystko będzie, ale już nie będę się tak za bardzo nad tym zastanawiał, po prostu to już będzie zbudowane i tyle. Dobra, ulepsz do drewna. Będę chyba musiał skakać tak i tamto klikać, bo inaczej się nie da. Nie mogę na razie tam jeszcze wejść na górę.
Uuu. Czy ja? Słyszę samolot? Nie, to chyba tylko muzyka była. Dobra, już się ucieszyłem, że może po samolot będę biegł, po zrzut. Ale to chyba nie było to. Dobra. Wszystko jest. Jeszcze tutaj dwie ściany. Czy mi wystarczy drewna? Mi wystarczy drewna, okej. I ciach. Pięknie. Już jest wszystko zrobione. Tak jak miałoby być. Oprócz drzwi. No i tych drzwi, znaczy tego włazu tu z drabinką, bo to jeszcze by było fajnie tu mieć. Póki co bym mógł to... A już nie, już jest za późno, bo już jest to. Jest ta ramka. Mógłbym tutaj po prostu zrobić podłogę taką z patyków, żeby mi tu nie kapało tak na głowę. Ale dobra, mniejsza z tym. Zrobimy ten właz później i tyle. I będzie spokój. Ile ja mam tutaj metalu? Dobra, bierę 100 metalu. 100, równo 100, żeby mi potem miejsca nie brakło. Proszę bardzo, 100 metalu i robimy, moi państwo, zamek. Po pierwsze, czy ja mogę zrobić zamek? Czegoś mi jeszcze brakuje. 400 drewna, no tak, jeszcze właśnie <laughs> drewno jeszcze trzeba na te rzeczy. Proszę pistolet zostawić w ekwipunku, dziękuję bardzo. Także idę jeszcze po trochę drewna. Gdzie jest najbliższe drzewo? Tu są najbliższe drzewo. W ogóle to wygląda, jakby drzewo rosło na drzewie tak trochę. A to po prostu jest jedno wyższe. Nie, ile tu jest drzew? 4 drzewa, o, ciekawe. Dobra, przynajmniej nie będę musiał za daleko łazić. Ale i tak zetnę sobie jedno tylko na razie. No, w porywach do dwóch. I wrócimy robić rzeczy. Chociaż równie dobrze to mogę robić nawet tutaj. Już mam zamek szyfrowy, mogę już zrobić zamek szyfrowy. To zajmie nam 30 sekund. A jak wrócę, to tak czy siak nie będę miał jeszcze 150 fragmentów metalu na drzwi, także kurczę, drzwi muszą trochę zaczekać. Ja nie chcę robić drewnianych drzwi, bo są drewniane i są do dupy. Można je siekierą skroić, co jest w sumie dość realistyczne, no ale nie jest zbyt bezpieczne. Już pomijam to, że cały mój dom jest z drewna, więc można go po prostu spalić dość łatwo, ale miejmy nadzieję, że uda mi się ogarnąć szybciej to wszystko tutaj, zanim pewne osoby dowiedzą się, gdzie mieszkam, bo sobie nagrabiłem ostatnio. Jak ktoś oglądał live u Atreu, to będzie wiedział, o co chodziło. Ale nie będę mówił, bo takie to trochę smutne było. Dobra. Drzewo jest, mówiłem, że dwa sobie ściupię, to jeszcze tak z rozpędu też trzecie. Czwarte zostawię na pamiątkę, że tu kiedyś rosło coś w ogóle. I idziemy do środka. Przynajmniej będę miał jeszcze drewna na tyle, żeby te drzwi potem zrobić i jeszcze tam coś, jakieś pierdoły, jak nie, skrzynki jakieś. O, wow, o. Skrzynek, ja nie mam żadnych skrzynek. Powiem więcej, ja mam odblokowaną już nawet dużą drewnianą skrzynię, ale, aha, ona jest tania, 10 fragmentów metalu, tylko nie, dobra, to sobie olejemy małe skrzynki, będziemy robić tylko duże skrzynki już. Małe się nie opłacają. Jest taka lekka jakby groźnawa, groźnawa muzyczka i ja nie wiem, czy nie mam się rozglądać czasami troszeczkę teraz. Dobra, drewno mi już wypada, to idę do środka, chyba że mam coś źle zestakowane. Nie. Tak, zdecydowanie muzyczka przybrała troszeczkę na groźności.
I ja bardzo chętnie bym teraz się zabunkrował w domku i nie wychodził. I poszedł spać. Po prostu. To jest bardzo fajna metoda rozwiązywania problemów. Polecam. Mam 84 fragmenty metalu. Ale nie mam drzwi. Kurczę. Niech to się szybciej przepala. Tutaj wrzucimy jeszcze 500 drewna w takim razie, żeby to się na pewno... Może 500 to lekka przesada. Dobra, jakoś tak. 400 niech... Ach. Dobra, to tam 355 myślę, że to jest idealna liczba. Coś tu tak jakby kopytkowało. To nie był raczej niedźwiedź, raczej kuń. Albo nie wiem, wilk może? Nic nie słyszę na razie. Muzyczka też się jakby uspokoiła chwilowo. Kurczę, ja bym chciał mieć wejście na dach już, bo to dużo łatwiej by było wszystko wtedy ogarnąć. Dobra, dajcie mi ten wągiel. Fajnie, że... Nie wiem dlaczego, ale strzeliłem sobie w podłogę, bo stwierdziłem, że mi się już nie podoba. Nie trafiłem za bardzo krzyknięciem. 108, to jeszcze chwilę potrwa. To ja zaraz wracam. Poczekam, aż się przypali. To halo, witam, już mam drzwi, znaczy robię drzwi dopiero, ale już mam materiał i jeszcze powiem więcej, skrzynkę udało mi się zrobić. Rozpaliłem też ognisko i gotuję jedzenie, kurczaki i takie tam rzeczy. I znowu się muzyczka odpaliła. Coś tu w pobliżu łazi. To jest pewnie jakiś niedźwiedź. Tak mi się coś wydaje. Gdzieś tu się czai niedźwiedź. A nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym do niego zaczął strzelać. Lepszym pomysłem by było chyba siedzenie w środku. Czy one w ogóle potrafią już przechodzić przez drzwi otwarte, czy nie do końca? To jest jeszcze dosyć ciekawe. Dobra, ugotowana wieprzowina, noga z dzika mi wlazła do śpiworu. Dobra, to wyciągamy ręcznie już. To jeszcze zrobimy tak. I w ten sposób nic mi się nie powinno spalić. Znaczy to się może spalić, to co tutaj teraz zostało. Ale to wszystko sobie wypadało po prostu na bieżąco i nie trzeba było się tak tym strasznie przejmować. Dobra, mam drzwi. Nie zawahałem się ich wstawić. Otwieramy oczywiście do środka. I montujemy zameczek, proszę bardzo. Wpisujemy kodzik jakiś losowy 2259 kek i jest gotowe. Jest zamknięte, jestem mniej więcej bezpieczny, dopóki nikt tu nie przyjdzie na przykład z miotaczem ognia. No i bardzo bym chciał jeszcze zrobić tutaj te schodki, drabinkę, tylko nie wiem, co było potrzebne na to. Ja tego chyba jeszcze nie mam. Tak, ale za 5 XP mogę to odblokować. Potrzeba 300 fragmentów metalu. Na razie mnie nie stać, ale myślę, że w najbliższej przyszłości trzeba będzie się pokusić na coś takiego. Mam na razie 60. No wyciągnąłem to jak... A dobra, akurat zamiast węgla tu się jeszcze metal pojawił. Dobra, to się będzie przepalało.
Ognisko już gasimy, bo tu już, o, udało mi się niczego nie spalić, chyba. No i mam ugotowane żarcie, mam fragmenty metalu jakieś już tutaj, zalążki i jest fajnie. Mam drzwi i wszystko jest git. Także dziękuję za oglądanie, odcinek miał mieć 25 minut, a ma 29 prawie, że trudno się mówi. Dziękuję bardzo za oglądanie i na razie.